It's contract renewal time.
Ja mam złóż ofertę innym zespołom.
We can try and negotiate a better deal here,
Williams Racing.
Okej.
elsewhere.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę AlphaTauri. Pff, dam Alpinę.
Ale co ci pisze, że nie możesz z nimi negocjować?
Nie mogę, mam na czerwono, że nie, nie mogę.
Mhm.
Daję Alpinę tym razem, bo tam ci nie przyjęli. To dałem najmniejsze. Propozycja odrzucona. Czyli trafię do AlphaTauri.
To ja dam najniższą stawkę teraz. Niskie ryzyko. Pa, pa, pa. Kontrakt podpisany.
Tak jak mówiłem, wyrzucili mnie, kurde, bo jestem za drogi. No tak, AlphaTauri.
The team's expectations, you're at risk of losing your seat.
Trudno.
So now it's as of today.
Dobra.
Ona mówi, że to moja wina.
Concluded that your professional relationship is at an
Tak?
No.
impasse and that
<laughs> Silnik spalinowy trzy procent, ja tu sobie muszę już pozmieniać.
they Luckily for you, I saw this coming a mile off, and I've been negotiating a fallback on your behalf.
Albo nie.
Talk to
Tak, ona tak negocjowała za moimi plecami, że aż kurwa miło.
option for an open seat on a different
Nawet hajsu nie dostałem żadnego. Żadnego hajsu nie dostałem dodatkowego.
No ja też. Ja przed, przed tym jak miałem średnią stawkę, to dostałem, a teraz mam taką, że nic mogę zrobić.
I've already drawn up the
Czekaj, tylko w birze może coś zrobię. Jaki tu jest szajs. <laughs> Co tu się dzieje? No to pojeździliśmy razem.
No. To już nie będzie braci Williams.
Fajnie było, się skończyło. Teraz już nie będzie braci Williams. Panie Didi, proszę tu jakieś przywitanie zrobić.
Siemka. Witam wszystkich. Witam wszystkich z wielkimi, jak to się mówi, mm, kurczę, panka, fanfarami, fanfarami, tak.
No, z wielkimi co, bo ja już myślę...
Z wielkimi fanfarami i z nadziejami na lepsze jutro.
Fanfarami.
<laughs>
Czyżby życie nas zweryfikowało w Hungaroringu?
Tak. Myślę, że tak.
Kurde, miałem dwieście na zielono, mam na czerwono minus siedemdziesiąt. Pierwszy sektor wygrany, ja pierdzielę, no.
Okay, just two laps of fuel remaining now.
Co jest?
Ja pierdolę, ale zdupiłem, no. Jezu!
Co się stało?
Miałem takie dobre okrążenie i bączka wykręciłem.
Ja też i zdupiłem wszystko. Zaawansowałeś teraz o jedną pozycję do góry?
Jest.
To będzie wyścig.
We're live on the outskirts of the capital, Budapest, at a track that's in...
Gościu z ostatniego, bo sobie wszystko pozmieniał.
Before we and let's talk about backstage.
A ja K T D chyba z cztery piętnastego albo któregoś, już nie, nie wiem.
A ja co zrobię? Wystartuję z hardów. Tak mam.
Pewnie tak zrób, a co się będziesz pierdzielił.
Kurde, nie mogę nawet.
Goście startują wszyscy na softach, kurde, ja nie mam softów. <laughs>
Ech. Dobra, zobaczymy. Kurde, czemu? Aaaa, jak usunąć ten... Usunąć Steam. Dobra. Dobra. Ach, nie ma tak startować ostatni. Przypominają mi się stare, dobre czasy. Okej, <laughs> okay, już widziałem, powyskakiwał.
No ten tak by się zatrzymał no, normalnie w miejscu. Kurde, tutaj się tak zmieściłem normalnie.
No, zaraz odpadniesz.
<laughs> Jesteś kolega. Zaraz odpadniesz.
<laughs> No. Ja już widziałem, jak tam pojechałeś.
All right, let's focus now for the rest of the race.
A nie powiadomiło cię, że Gweścior odpada z sesji?
Nie. Jeszcze nie.
Kurde, Ocon za mną siedzi i Gasly. Fajnie, Alpine się bawi.
To nie wyprzedziłeś kogoś.
Ta. Dwóch, trzech już teraz. Jestem siedemnasty.
Good job. Nice overtake.
A ty?
Piąty.
Dziewiąty?
Piąty.
O kurde, piąty? Jak tyś to zrobił?
No mówię ci, przebiłem się tak, że jakby zobaczyć filmik, to ja bym tak dojechał kurde, do końca, bo start miałem normalnie mistrzowski.
No to gratulacje, powiem ci. <laughs> Ja tu walczę z, z Albonem na szesnastym. Moim starym bolidem. A ten piąty.
Ale Verstappen mnie tak ciśnie, że
A który jest? Czwarty? Piąty? Szósty?
szósty. Że zaraz będzie piąty.
A mnie ciśnie?
Gdzie za mną.
A wiesz, kto mnie ciśnie? Magnussen.
No.
Także trochę się pozmieniało. Ciekawe, czy w ogóle jakieś punkty zdobędę.
Okay, D R S will be enabled this lap. You can use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone. You're pulling out a second a lap on the car behind. Really good stuff. We think we might see some rain. E T A about fifteen minutes.
Ty jedziesz na mediumach?
No.
A, wypadłem z toru dwa razy.
U.
Co, nie mam D R S-a? Ojej. A za mną Magnussen ma.
Gap to your teammate ahead is one point six seconds.
Właśnie mnie wyprzedził. <laughs> I Ocon też będzie miał.
Verstappen też ma.
Nie, bolid w ogóle nie jedzie. <laughs> No ale trudno. Walczę o osiemnastą pozycję teraz. Kurde, co z tym Alpina? Co tam się stało?
Nie wiem.
Jakaś żółta flaga.
Okay, clear.
Ocon odpadł.
Kurde, no. Siedzi mi na dupie.
Kto? Kto ci siedzi?
Verstappen.
A mi Gasly. Ale tak centralnie.
No mi też. dwieście.
U mnie będzie mnie wyprzedzał. Będę ostatni. Jak myślisz, zjadą dwa razy?
Nie wiem, mi mówił, że za dziesięć minut deszcz.
Mi też. Wszyscy zjechali przede mną.
Wzięli mediumy? Wzięli zielone?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie wiem.
Tyre condition still looking good.
Na razie wyprzedzam z pięciu chłopa. W tym Maxia. E, jeszcze ma box napisane. Nie, Verstappen na softy drugie.
Tak?
No.
And we're still happy that we're on the right tyres.
Drugie softy?
No, za mną jest czternasty.
Nie, na dwa pity jedzie.
Drugie softy i nawet dobrze jedzie.
O, ślisko. Bym bączka wykręcił, kurde.
Ale jest szybszy ode mnie o niebo w tych, na tych softach. A co? <laughs> Sekundę ode mnie, ode mnie odrobił już. Zmieniasz na intery?
Nie wiem. Jeszcze.
Teraz do mnie ma dwieście Verstappen.
Mhm.
And gap to the car in front is ten point five seconds.
Ale mnie przyblokował. Kurde, tylko oni zmienili, dalej już nikt nie zmieniał, nie?
Nie było nikogo. Alonso jedzie dalej za mną.
Kurde, mam cienki bolid, teraz Bottas mnie bierze. Ja pierdzielę. Uuu. Ale. Już jestem szesnasty.
Bo?
No Bottas mnie wyrąbał.
Alonso dalej jedzie.
O, uszkodził mi skrzydło. Bokiem.
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now look, I've got a new strategy option for you in the M F D, so go and have a look.
Jestem ostatni. Z uszkodzonym skrzydłem. Kurde, w ogóle to...
There's serious damage to the underbody. Repeat, serious damage to the underbody.
Co mówisz?
Nic, beznadziejny jest ten wyścig. Jestem.
By the stewards, D R S will be offline. Wait for further updates.
O Jezu, no nie chce mi się już jechać tego. Który jesteś?
Szósty. Ła! Wszyscy byli w boksie. Ale uszkodziłem skrzydło teraz.
Our gap to the car in front is four point five seconds.
Ja to chyba tamten wyścig był.
Kurde mol.
Dobrze, jakby... A, nawet nie ma z tyłu.
Co?
Skrzydło tylnie mi nie działa. Znaczy jest całkiem rozwalone na czerwono. Podłoga. No jak tam ci idzie? Który jesteś?
Piąty jestem, Alonso mnie wyprzedził, ale Verstappen był w boksie. Ale schrzaniłem, bo sobie uszkodziłem skrzydło, kurde i...
W ogóle mi nie skręca bolid. Ja mam tył uszkodzony. A to skrzydło przednie masz uszkodzone?
Tak, bo zakręty nie mogę wchodzić.
A który jesteś piąty?
No, ale pociąg za mną.
U mnie nie da się jechać już całkiem.
O, walnął we mnie Perez.
There's been an incident on track, but officials aren't
Jest! No,
Ale wirtualny
looking to push for a
wirtualny.
to.
safety car right now. Just be careful. Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace. Okay, safety car deployed.
Bezpieczeństwa samochód.
Safety car's been deployed. Watch your delta.
Ja zjeżdżam,
Kurde, pasowałoby zjechać,
Make sure you keep it
ale mi to nie tak.
ale znowu wyjadę.
positive as we catch the pack.
Ja zjeżdżam. O! Aha. O!
Watch that rear wing. You've taken some slight damage.
Sorki. Muszę cię ten...
Green flag.
Jedź, jedź, wyprzedź mnie! Muszę cię, kurde... To w żółtej fladze jeszcze. Ani, ani ty, kurde no.
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy.
Ojaj.
Come on.
Kurde, no nie, no nie mogę.
Okay, clear.
Spadaj, Hülkenberg.
Kurde!
O, ja już odpadłem. <laughs> O, a wyprzedziłem, kurde, dużo chłopa. Pierwszy wyścig.
Nie, no ja chyba opuszczę tę sesję, to jest bez sensu.
Pierwszy wyścig w AlphaTauri. Odpadłem. A co, jest red flag chociaż?
No mam ten, urwane ten skrzydło.
O, <laughs> ale wyglądasz zajebiście. Ja już nie chcę nawet jechać drugi raz, jakbym miał powtarzać ten wyścig, to już nie chcę tego robić.
Nie, dam chyba, o, opuszczę sesję chyba, bo to jest bez sensu.
Nie daj, jeszcze może coś ugrasz, nie wiem, jak chcesz to opuść, ja...
Nie, ja już nie dam rady jechać, bo... Nie.
Ja już nie dałem. A co masz, tył też masz? A co ty zrobiłeś, że tak ten?
No, chciałem się chciałem wyprzedzić. Nie wyszło.
No, opuszczasz czy nie?
Nie opuszczam, bo już nie mam siły, powiem ci szczerze, naprawdę.
Ja też nie mam siły.
Koniec.
<laughs> Pierwszy raz odpadliśmy obydwoje.
Jak się pisze D? Bo chcę się sprawdzić, jak się pisze D, to sobie wpiszę zdjęcie Jenny Ortegi.
Jenna się pisze przez J.
That's it for another Grand Prix and a fantastic win for Mercedes.
No trudno, Mercedes se wygrał.
O matko.
Mogliśmy od razu, kurde.
Nigdy więcej nie chcę takiego wyścigu.
Nie, to był...
A, zmęczony byłem, od graj, graj, jedź, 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 chodź dzisiaj, chodź, jechać.
A to myślisz, że ja nie byłem zmęczony?
To ja chyba zrobię zmęczony tak, czekaj.
To ja też jestem zmęczony.
dziesięć minut. Cześć.
<laughs>